Bez kitu.
Przed mikrofonem Michał Kita, zapraszam na program Bez kitu, w którym dziś zajmiemy się tematem edukacji zdrowotnej. To nowy przedmiot w podstawie programowej dla uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych, który budzi ogrom wątpliwości i ogromne emocje. Czy są Państwo za czy przeciw edukacji zdrowotnej? To pytanie w pierwszej kolejności kierujemy do Państwa, naszych słuchaczy, bo w tej sprawie można zadzwonić do nas pod numer telefonu czterdzieści jeden trzysta czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden do godziny szesnastej trzydzieści. Czekamy na opinie i komentarze w tej sprawie. O tym również chcemy dyskutować z naszymi gośćmi, a dziś w studiu Radiem Kielce są razem z nami Henryk Milcarz, radny Sejmiku Województwa z Klubu Radnych Trzecia Droga P S L. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panom.
Oraz Kazimierz Mądzik z Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości, były kurator oświaty, również radny Sejmiku Województwa.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Dzień dobry również Panu.
Przypomnijmy, że od pierwszego września edukacja zdrowotna w szkole jest. Jest to przedmiot nieobowiązkowy, który w zamyśle ma pomóc uczniom zadbać o zdrowie fizyczne, psychiczne i społeczne. Czy jednak wprowadzenie go do programu nauczania budzi dużo kontrowersji zarówno strony społecznej, jak i Kościoła katolickiego w obawie o kontekście treści związanych z edukacją seksualną i także poniekąd roli państwa w wychowaniu dzieci. Czy zatem, panów zdaniem, edukacja zdrowotna jest potrzebna jako ta aspekt profilaktyczny, czy w zasadzie to zbyteczna ingerencja i nazbyt duża ingerencja, być może w rolę rodziców w wychowaniu dzieci? Zacznijmy od Henryka Milcarza.
Szanowni Państwo, w planie lekcji w zasadzie są dwie nowe pozycje, że tak powiem. To jest wychowanie obywatelskie i wychowanie zdrowotne. Jeśli słyszymy same mm, określenie problematyki, czym się to y, ma zajmować, no to przecież nikt z nas nie ma nic przeciwko wychowaniu zdrowotnemu czy też obywatelskiemu. Problemy i emocje, o których pan redaktor mówi, budzą no, treści, które wypełniają te, te y, ustawy, które wprowadziły, czy, czy te, te przedmioty, które nowe zostały wprowadzone. No i tutaj wiadomo, że opinii jest wiele, jak zwykle w każdej, w każdej e, sprawie. E, Rzecz jest tylko w tym, czy te reformy zostały przygotowane poprawnie, w odpowiednim czasie, z odpowiednią edukacją, ale też y, przygotowaniem y, kadr i wszystkiego, co będzie sprawiać, że te przedmioty rzeczywiście będą funkcjonowały na zadowalającym poziomie i czy spełnią oczekiwania no, każdego z nas, bo i patriotyzm, i obywatelskie postawy są ważne, ale i zdrowie jest w życiu człowieka ważne. Rzecz w tym tylko, żeby tu wypośrodkować yy, No, mówimy o światopoglądzie również ludzkim, bo wiadomo, że osoby są i wierzące, i osoby, które no niekoniecznie wierzą, ale to nie może być tak, że jedni czy drudzy narzucą jednostronnie wolę. Czyli należałoby tu doprowadzić do dialogu. Idealnie by było jak w Szwej- Szwajcarii, że w ważniejszych tematach ogłasza się referendum i ludzie decydują.
Czy pana zdaniem także ten, ta kwestia edukacji powinna być
Chociaż czy w sprawie wiary, czy w sprawie, czy w sprawie wiary, czy w sprawie morali, moralności należy ogłaszać
referendum?
referenda, no to też pewnie by tu były zdania mocno, mocno, mocno. Ja odpowiadając na pytanie powiem tak, że świat się szalenie szybko zmienia. Generalnie się zmienia, w ostatnich dziesięcioleciach bardzo i na pewno programy nauczania, ale wiele rzeczy, w tym do, doktrynalnych, muszą być nieco weryfikowane i przystosowane do, do zmieniającego się otoczenia, w tym zmieniającego się człowieka. Bo w przeciwnym ra- razie sprawimy, że te, te nauki mogą się sztucz, stać sztuczne i martwe. Natomiast to nie może się odbywać na zasadzie rewolucji i narzucania y, jak gdyby jednostronnie mm, całej reszcie mm, sposobu patrzenia na świat i na wiele spraw, które towarzyszą ludzkiemu życiu.
Ja przypomnę jeszcze telefon dla Państwa, naszych radiosłuchaczy. Do godziny szesnastej trzydzieści czekamy na opinie i komentarze. czterdzieści jeden trzysta czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden. Czy edukacja zdrowotna jest potrzebna? Są Państwo za czy przeciw? Jak na tak postawione pytanie odpowie Kazimierz Mądzik.
Jeżeli mam odpowiedzieć na to, czy edukacja zdrowotna jest potrzebna, jest. Bo wiadomo, że jest wiele zagrożeń. Na pewno jako przedmiot w takim wydaniu, który jest teraz przygotowywany, nie. Bo po pierwsze przypomnę, że w pierwszej wersji ta edukacja zdrowotna miała być przedmiotem obowiązkowym. Dopiero pod wpływem olbrzymich protestów rodziców, ale także należy przypuszczać, że ze względu na wybory prezydenckie od tej obowiązkowości odstąpiono. Ta edukacja stała się przedmiotem, który można, z którego można zrezygnować. Rodzice mają czas do dwudziestego piątego września do podjęcia decyzji, czy jego dziecko ma chodzić na ten przedmiot, czy nie. Wiadomo, że to jest przedmiot, który jest nieoceniany, nie, nie ma to wpływu na promocję do następnej klasy, ale przypomnę zasady, że jeżeli Ministerstwo Edukacji Narodowej narzuca właściwie, że lekcje religii mają być na pierwszej lub ostatniej lekcji po to, że ci uczniowie, którzy z lekcji religii rezygnują, Yy, mogą po prostu sobie przyjść później do szkoły, czy wcześniej wyjść. O tyle takich wymogów nie ma co do edukacji zdrowotnej. Po drugie, żeby na lekcję religii uczęszczać, rodzic powinien złożyć oświadczenie, że chce. Natomiast tego wymogu nie ma w stosunku do edukacji zdrowotnej. Ja tak sobie porównuję te dwa przedmioty, bo obydwa są przedmiotami nieobowiązkowymi. Tutaj natomiast rodzic musi wyrazić wolę nieuczęszczania, czyli musi coś zrobić, żeby nie uczęszczać, natomiast na lekcję religii, jeżeli nic nie zrobi, to nie będzie uczęszczał. I to zgodzę się tutaj z moim kolegą radnym, że ten przedmiot nie został przygotowany należycie. Nie ma kadr. Właściwie gdybyśmy przejrzeli sobie podstawę programu edukacji zdrowotnej, to owszem, jest tam miejsce dla wuefisty, dla biologa, dla nauczyciela przyrody czy dla pedagoga szkolnego, ale nie może być tak, że jedna osoba uczy wszystkiego. Tak naprawdę studia podyplomowe do tego przedmiotu yy, dopiero startują od przyszłego semestru, więc za dwa lata będą pierwsi absolwenci. Więc na pewno jest to przedmiot mocno nieprzygotowany i za wcześnie, tak, po pierwsze, a po drugie, patrząc na jego poszczególne elementy, zgodzę się z niektórymi, że edukacja zdrowotna to edukacja psychiczna dla dzieci, ale jest, w tej edukacji seksualnej jest bardzo mocne uderzenie w rodzinę.
Lub za wcześnie.
Zaprzecza się temu, że to, co jest zapisane, że małżeństwo to jest małżeństwo między kobietą i to jest związek kobiety i mężczyzny. Tutaj się dopuszcza różne rodzaje, mało tego, nawet jeśli się promuje, że to może być dwóch tatusiów, dwie mamusie i tak dalej. A więc to należy chyba mocno przedyskutować, być może mocno zmienić i też konsultacja konieczna z rodzicami.
Czy zdaniem Henryka Milcarza jeszcze jakieś zmiany w tym przedmiocie, jakim jest edukacja zdrowotna, są możliwe? Bo przypomnijmy, tak jak tutaj było już w naszej dyskusji wspomniane, jest niezwykle szeroki zakres mm, obszarowo-tematyczny tego przedmiotu, obejmuje aż w zasadzie jedenaście aspektów, od wartości postawy po właśnie mm, internet i profilaktykę uzależnień, poprzez między innymi <clears throat> zdrowie seksualne.
Sądzę, że na tym etapie niekoniecznie, dlatego że on został wprowadzony. No i życie będzie dyktować albo oceniać, jak to wszystko zafunkcjonuje. Natomiast czy będą dalsze korekty w wyniku obserwacji, spostrzeżeń, czy też opinii napływających, to trudno mi tu robić za rzecznika rządu i ministra, ministra yy, szkolnictwa, bo no, no nie czuję się upoważniony przecież.
No i dobrze.
Yy, no chyba tyle na to pana pytanie, bo, bo, bo nie, nie, nie widzę powodu jak gdyby dłużej gdybać, bo, bo no, dopierośmy wystartowali z rokiem szkolnym i,
Jeżeli chodzi zatem, bo tak, na efekty tego przedmiotu, ile w ogóle uczniów będzie chciało się uczyć edukacji zdrowotnej, będziemy musieli jeszcze poczekać, zarówno jeżeli chodzi o skalę całej Polski, jak i województwo świętokrzyskie, bo do dwudziestego piątego września rodzice mają możliwość i czas na ewentualną rezygnację z niego. Czy może być tak, tutaj też może sobie trochę pogdybamy, bo to pytanie do Kazimierza Mądzika, czy pana zdaniem to uczniowie i rodzice zweryfikują zasadność tego przedmiotu?
Jak najbardziej, tylko że powiem, że są różne takie trochę jakby utrudnienia, bo dyrektorzy szkół, niektórzy wymagają, że ci, co złożyli deklarację przed pierwszym września, to jest nieważna. Niektóre szkoły żądają tej deklaracji na specjalnym druku. I to wystarczy do wychowawcy zgłosić, że nie chce jedno zdanie napisać, nie chce uczęszczać, więc robi się wszystko, żeby jednak utrudnić tą rezygnację z tego przedmiotu. Na, według mnie rodzice powinni, chociażby z tego powodu, że nie jest to przygotowane, nie do końca znają treści. Ja może porównam trochę z W D Ż-em, bo to jest przedmiot, który jeden drugi zastępuje. W D Ż należało trochę zmodyfikować. Troszkę zmienić zasady, podstawy programowe i nie było potrzeby wprowadzania nowego przedmiotu. Wychowanie do życia w rodzinie, a więc promowanie rodziny. Tu jest zaprzeczenie tego, że rodzina niekoniecznie w sytuacji, w której jesteśmy chociażby demograficznej, to przede wszystkim musimy stawiać na to, żeby te rodziny były, żeby dzieci się rodziły, żeby, żebyśmy mogli sytuację demograficzną znacznie poprawić. Jeżeli zostanie, bo ja przypuszczam tak, że gdyby jesteśmy po wyborach prezydenckich, być może się stanie tak, że za rok, jeżeli się okaże, że duża część uczniów chce z tego przedmiotu korzystać, stanie się przedmiotem obowiązkowym. Dlatego trzeba reagować już teraz. Ja zachęcam rodziców chociażby z tego powodu, że nie znają do końca treści, nie znają do końca chociażby nauczycieli, którzy będą tego uczyć. Nie ma żadnych podręczników, więc jest to absolutnie nieprzygotowane, więc póki co rodzice powinni z tego przedmiotu rezygnować. I tak się dzieje w niektórych szkołach, że całe klasy, nawet są całe szkoły, które z tego przedmiotu rezygnują.
Tutaj jeszcze do tej kwestii chciał się odnieść Henryk Milcarz.
i, i jak gdyby dopełniając tą odpowiedź, którą już na pana pytanie udzielałem po, po wysłuchaniu tu szanownego kolegi, powiem tak, proszę państwa, reformy, w szczególności reformę oświaty, gdzie decydujemy później o losach, ale też zachowaniach, y, odpowiedzialności i wielu, wielu innych ważnych rzeczach y, młodego pokolenia, y, trzeba dokonywać z wielką rozwagą. Z wielką rozwagą i przemyślowując wszystkie uwarunkowania i skutki również, które one mogą tyczyć. Ja przypomnę, że Dodam, że reformy nie robi się i nie powinno się robić dla samej reformy przecież, bo każda reforma powinna przynieść określone skutki. I teraz przypomnę, jak na początku transformacji w naszej ojczyźnie dokonano również reformy oświaty. Pan kurator przecież pamięta, między innymi zlikwidowano szkolnictwo zawodowe. Jakie skutki dziś są, my, my widzimy. Proszę znaleźć fachowca w jakiejkolwiek, dziś z całym szacunkiem, bo ja szanuję każdego człowieka i każdy zawód, jaki wykonuje. Dziś tak naprawdę prawdziwa elita to są ci ludzie, którzy coś potrafią y, y, zrobić manualnie, czyli, czyli wykonać jakąś pracę, no bo jest totalny brak podaży w tych zawodach.
Fachowców, tak.
W tych zawodach. A to sprawia, że windowane są ceny, ciężko jest o takiego fachowca, natomiast mamy magistrów no, na przysłowiowe pęczki.
Ja myślę, panie prezesie, przepraszam, wejdę w słowo, że to
Tu
Proszę uprzejmie.
jest temat dla pana redaktora, szkolnictwo zawodowe na kolejną
to
Tak, ale,
audycję.
myślę,
ale ja,
Ale
że tak.
poka- ja pokazuję tylko, jak nawet mając całkiem niby dobry pomysł, jak można przez niedopracowanie go albo niewłaściwe wprowadzenie, no tak,
zgadza się? Ja się absolutnie zgadzam z tym. Jaki jest problem? Zniszczyć.
Czy zatem nasuwa się pytanie, czy kwestie edukacji i przyszłości edukacji przyszłych pokoleń w naszym kraju powinny być wyjęte poza nawias tego politycznego sporu, bo nie oszukujmy się, w przypadku edukacji zdrowotnej to ten spór polityczny lewej strony z prawej stroną, z prawą stroną jest bardzo wyraźny i bardzo widoczny.
jak się to źle może skończyć.
Jak najbardziej. Ja mówię z własnego doświadczenia, że będąc przez osiem lat kuratorem oświaty, starałem się mocno unikać jakichkolwiek akcentów politycznych w szkole. Mało tego, reagowaliśmy natychmiast, jeżeli takie problemy się pojawiały. Też dobór kadr, który był w żaden sposób pod względem politycznym. Mnie nigdy nie interesowało, jakie kto ma poglądy polityczne, czy jaką, jaką wyznaje religię. Dla mnie liczyło się to, żeby to był fachowiec, co się wydaje się z mojego punktu widzenia udawało, że nikt nie może mi zarzucić, że ktoś jest z tej partii, czy z innej, to był bardziej lub mniej forowany. Traktowałem wszystkich jednakowo i się zgadzam absolutnie z tym, że należy dążyć do tego, żeby szkoła była bardzo daleko od polityki. Nie może reforma edukacji być kierowana systemami czy poglądami politycznymi, a tutaj w tej edukacji zdrowotnej niestety tak się stało, że elementów politycznych, marksistowskich jest bardzo dużo.
Czy zgodzi się z tym stanowiskiem Henryk Milcarz?
Ja, i, i, ja powiem to jeszcze inaczej. Całkowicie się zgadzam z kolegą radnym, że y, Polityki nie powinno być w takich właśnie miejscach jak szkoła, generalnie szkoły, nauka, zdrowie, bo każdy jest człowiek i należy mu się godność, szacunek i również pomoc, jeśli jej potrzebuje. Tylko proszę Państwa, powiem rzecz może, która nie każdemu się spodoba ze słuchających. Niestety tak nie jest i nie będzie. Przynajmniej w najbliższym czasie. Proszę Państwa, rzecz jest z tym, że w skali globalnej toczy się spór, nawet bym użył słowa bój, pomiędzy dwoma nurtami. Niektórzy nazywają to nawet nurtami filozoficznymi, czyli konserwatyzmem i liberalizmem. I tu jest przestrzeń, czy też pole ścierania się poglądów i spojrzeń, jaki ten człowiek powinien być. Problem polega na tym, że tak jak pan zauważył, i jedni i drudzy w pewnym sensie zapominają o roli, kiedyś mówiono, podstawowej komórki społecznej, jakim jest rodzina i rodzice, dziadkowie. To oni w dużej mierze powinni brać ciężar i biorą, chociaż ostatnio jak patrzę, to, to różnie bywa, biorą na siebie za wychowanie tego młodego pokolenia, ukształtowanie go, postaw, najlepiej poprzez przykład, ale rozmowami, y, kształtowaniem generalnie tych dzieci. Proszę Państwa, dziś w świecie zaczyna dominować, niestety też niepopularne słowo powiem, egoizm. Wygodnictwo człowieka ludzkie jest tak dalece posunięte i nastawione na siebie, że dziecko staje się troszeczkę takim, no nie chciałbym złego słowa użyć, ale czymś dodatkowym. Może tak będzie łagodnie.
Bardzo łagodnie.
Łagod, łagodnie. No bo ładnie mieć, dobrze mieć, wypada mieć, ale to jest obowiązek, to jest ciężar. No dzisiaj w jednej z gazet czytam, że wychowanie człowieka od zera do osiemnastego roku życia to trzysta sześćdziesiąt tysięcy, przelicza się, ile to miesięcznie kosztuje. No proszę Państwa, czy moi rodzice kalkulowali, ile kosztuje wychowanie moje? Czy moje, mojego rodzeństwa było nas czworo? No nigdy. Czy moi rodzice opływali w dobrobycie? Oni kochali, oni byli może y, ludźmi y, nie jakoś super wyedukowanymi, ale byli ukształtowani przez swoich przodków, przez swoich rodziców, przez otoczenie, przez wspólnotę, w której mieszkali. Oni wiedzieli, jak postępować i dlaczego to robić.
I jak zatem
Tego trochę brakuje dziś, bo zaczyna y, wątek ten ekonomiczny przykrywać przykrywać albo decydować czasami o tym, czy również o rodzicielstwie.
czterdzieści jeden trzysta czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden. Przypomnę, to telefon dla Państwa, naszych słuchaczy do godziny szesnastej trzydzieści. Czekamy na opinię, co z edukacją zdrowotną. Być może jakiś rodzic zechce się podzielić swoją refleksją, czy zostawia swojego dzieciaka na tym przedmiocie, czy raczej rezygnuje z edukacji zdrowotnej. Panie kuratorze, do Kazimierza Mądzika teraz się zwracam. Czy jest w ogóle szansa, możliwość, aby tego typu programy i podstawy programowe do takich przedmiotów jak edukacja zdrowotna były pisane w taki sposób, aby tych wątpliwości, czy to nawet jakichś tam podejrzeń o zbytnią ideologizację nie budziły?
Myślę, że tak. Po pierwsze, że podstawa programowa czy sam program powinny być napisany przez fachowców. Tutaj się nie stało w przypadku edukacji zdrowotnej. Po drugiej, po drugie bardzo szeroka konsultacja z rodzicami, bo to, co już powiedział mój kolega, że to rodzina powinna mieć decydujący wpływ na wychowanie dziecka i to rodzice powinni decydować, do jakiej szkoły jego dziecko będzie chodzić.
I tu na moment postawmy kropkę i gości w studiu proszę o założenie słuchawek, bo mamy telefon. Dzień dobry, słuchamy.
Dzień dobry, dzień dobry. Szanowni Państwo, gratulacje, żeście Państwo weszli na taki pomysł anteny prowadzenia programu, bo pierwszy raz słyszałem, że uruchamiacie Państwo publicznie, bo ktoś nas tam uczył, że publicznie, przed publicznością i wobec publiczności. Jest takie przysłowie, że ty se mów, a ja będę zrób. Proszę Państwa, nie sztuka mówić do ekranów, nie sztuka do radiowęzłów, ale muszą wyjść naprzeciw i współpracować ze sobą rodzice, opiekunowie, kierownicy oddziałów przychodni zdrowotnych, edukacji w szkołach. Jak najwięcej i nie wyzbywać się dzieci z podwórka, żeby do, wysłać do szkoły, żeby wysłać na oddział psychiatryczny, czy żeby się, y, być wolnym od dzieci. Musi być wkład założony.
Dziękujemy.
Naprawdę gratulujemy za tą audycję i dziękujemy za to, co przed chwilą wypowiedź pana.
Dziękujemy panu za, dziękujemy panu za ten głos. Czekamy na kolejne czterdzieści jeden trzysta czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden o edukacji zdrowotnej i kontrowersjach związanych z tym przedmiotem. Rozmawiamy do godziny szesnastej trzydzieści, więc czas powolutku nas goni, bo szesnasta dwadzieścia pięć, niespełna pięć minut do zakończenia. Zatem może kilka słów o podsumowaniu. Henryk Milcarz, czy pana zdaniem ten temat i ten polityczny spór wokół edukacji zdrowotnej po dwudziestego piątego września, kiedy już będziemy wiedzieć, ile uczniów w tym tego przedmiotu uczyć się będzie, a ilu nie, osłabnie, czy w zasadzie na nowo się rozpali?
Proszę Państwa, śmiałbym zaryzykować, że świadomość w społeczeństwie o dokonywanych czy dokonujących się zmianach nie jest wysoka.
My żyjemy w czasie, gdzie jest potworny szum informacyjny i lepiej się skoncentrować na, rzecz, skoncentrować na rzeczach łatwych, lekkich i przyjemnych, a do takich to tylko bardzo odpowiedzialni i zaangażowani rodzice lub obywatele się angażują. I myślę, że między innymi ten czas, ale i audycje tego typu sprawią, że to zainteresowanie wzrośnie, a wtedy dopiero się okaże, wtedy się dopiero okaże, jakie będą reakcje i zachowania głównie rodziców, ale, ale uczni tam, gdzie, gdzie mogą. No i zobaczymy, w którym miejscu i punkcie ta reforma rozpoczęta się znajdzie. Bo chyba tyle, bo cała inna rzecz, którą bym próbował, to będą już z mojej strony spekulacje, bo będę mówił o przyszłości. Mogę tylko no, zakładać, że, że to się rozstrzygnie z dobrem dla, dla dzieci i młodzieży.
Jak tę kwestię podsumuje Kazimierz Mądzik?
Ja myślę, że do dwudziestego piątego września powinny odbyć się spotkania w szkołach rodziców z nauczycielami tego przedmiotu, żeby przekazać szczegółowe treści, kto będzie tego przedmiotu nauczał, żeby była też podstawa do podjęcia decyzji. Póki co, ja powtórzę się, jest cały ten temat nieprzygotowany, stąd zachęcam rodziców, żeby rezygnować z tego przedmiotu, dopóki nie zostanie to dopracowane i nie zostaną uwzględnione uwagi rodziców co do, co do treści. Ja jeszcze powiem, przypomnę jeszcze jedno, że ten przedmiot początkowo miał być obowiązkowy. I właściwie on obowiązuje zarówno w szkole podstawowej, jak i klasach jeden trzy szkół średnich, więc uważam, że po dwudziestego piątego września ten temat nie ucichnie, ale mam taką nadzieję, że dłużej niż rok ten przedmiot nie przetrwa.
To jeszcze Henryka Milcarza zapytam, bo tutaj Kazimierz Mądzik wyraził swoją stanowczą opinię. Czy pana zdaniem edukacja zdrowotna przetrwa swoją próbę i będzie dłużej niż rok, czy tylko na tym, można powiedzieć, pilotażu się zakończy?
Przetrwa, jeśli będzie determinacja nie tylko wprowadzających reformę, ale zainteresowanych. Natomiast yy, tego nie wiemy. Tego nie wiemy.
Zatem
Ja nie unikam odpowiedzi na pytanie, tylko no mnie trudno jest y, przewidywać, jak rodzice podejdą i jakie podejmą przede wszystkim decyzje, bo to będzie rzutowało o powodzeniu tej, tej, tej reformy.
Ja mówię, podstawowa rzecz, że tam właśnie tej edukacji zdrowotnej niszczy się rodzinę i właściwie nie jest w żaden sposób promowana, więc choćby z tego powodu nie powinien ten przedmiot być wprowadzony.
tu stawiamy kropkę o edukacji zdrowotnej, nowym przedmiocie w szkołach podstawowych i szkołach ponadpodstawowych i kontrowersjach związanych z nim. Na naszej antenie w audycji Bez kitu rozmawiali dziś Henryk Milcarz, radny Sejmiku Województwa, Klub Radnych Trzecia Droga P S L Bardzo dziękuję.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panom.
A także Kazimierz Mądzik, radny Sejmiku Województwa z klubu Prawa i Sprawiedliwości, a także były kurator oświaty. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Przypominam o kluczowej dacie dwudziestego piątego września. Dziękuję bardzo.
Do tego dnia można składać deklarację o rezygnacji z edukacji zdrowotnej, a audycję poprowadził Michał Kita, zrealizował Paweł Jańczyk. Mówimy już Państwu do usłyszenia.
Bez kitu.